Tragiczna śmierć Ewy Evans, młodej i utalentowanej influencerki, aktorki oraz scenarzystki, zasmuciła wielu jej fanów i bliskich. Zaledwie w wieku 29 lat, Ewa zmarła, pozostawiając po sobie społeczność zszokowaną i pełną żalu. Przyczyna jej śmierci na ten moment nie jest znana, co dodatkowo potęguje ból i niepewność wśród jej najbliższych. Ewa była aktywna na platformach społecznościowych, gdzie zdobyła znaczną popularność, zbierając niemal 30 tysięcy obserwujących na Instagramie i ponad 300 tysięcy na TikToku. Dzieliła się tam fragmentami swojego życia w Nowym Jorku, ukazując codzienne wyzwania i sukcesy jako początkująca filmowiec. Jej twórczość była doceniana za autentyczność i świeże spojrzenie na życie miejskie. Rodzina Ewy oraz jej znajomi są pogrążeni w żałobie. Jak wyznała siostra Ewy, cała rodzina przeżywa trudne chwile, balansując między zaprzeczeniem a akceptacją tej smutnej rzeczywistości. Wczoraj moja rodzina otrzymała wiadomość, że zmarła nasza słodka, cudowna, kreatywna, troskliwa i zabawna Ewa, moja piękna siostra. Po 24 godzinach nadal znajduje się w ciągłym cyklu zaprzeczania i akceptacji, więc wiem, jak niewiarygodna i trudna będzie ta wiadomość. Na Dolnym Manhattanie, 23 kwietnia, odbędzie się uroczyste pożegnanie Ewy, które będzie okazją dla bliskich i przyjaciół, aby oddać hołd jej pamięci i wspólnie przeżyć żałobę. Siostra Ewy wyraziła żal, że jej siostra nie jest już obecna, aby pomóc znaleźć odpowiednie słowa, które mogłyby wyrazić głębię ich uczuć. Śmierć Ewy Evans jest przypomnieniem o kruchości życia i wpływie, jaki jednostka może mieć na swoje otoczenie, nawet w krótkim czasie. Jej dziedzictwo jako artystki i influencerki pozostanie w sercach tych, którzy ją znali i cenili.